Drogi Lwie, droga Lwico, wyciągnęłam dla Ciebie kartę na ostatnią pełnię w tym roku i to jest karta Rydwanu. I ta karta zawsze wzbudza u mnie takie zainteresowanie, bo widzimy na niej władcę, który za chwilę wsiądzie i ruszy w podróż w tym rydwanie. I tak, albo oznacza to fizyczną podróż w przeciągu najbliższego tygodnia u Ciebie, albo oznacza to niestety ogromnie dużo rzeczy do zrobienia. No i powiecie, pewnie każdy znak będzie miał dużo do zrobienia, święta idą i takie tam. Natomiast u lwa albo lwicy wydaje się, że dużo takiej bieganiny. Może jakieś puste przebiegi będą, może po prostu bardzo dużo spraw do odfajkowania, troszkę więcej niż u innych znaków. No ale tego Wam nie życzę. Raczej może tej fizycznej podróży. Najlepiej w jakimś miłych tematach. Może po prostu upragniony urlop, na który czekaliście czy czekałyście cały rok. Kto wie, kto wie. Drogie lwy, dobrej pełni i czasu wokół pełni Wam życzę. Pozdrawiam serdecznie.